N O W A. Nowa klasa. Asasina! Siema! Bardzo chcę nagrywać, ale ciało mi nie pozwala. Czajcie, że moja głowa chce, ale moje ciało nie. Dziwne, nie? Ale prawdziwa. Do tego mam codziennie kartkówki praktycznie. Prawie cały czas. Więc nie mam czasu. Jupi, uwielbiam szkołę, nie? Uwielbiam szkołę. Pyk. Dlatego, że nie było odcinków, to będzie dzisiaj odcinek. Ale naprawdę, ja się dziwię, że nikt z was mnie nie subskrybował, nie? Tak jak patrzyłem, nie? Bardzo jestem zdziwiony. Myślałem, że będę miał 0 subów. A tak na serio. Zero. Zero, kompletny zero. A nikt mnie nie odsubskrybował chyba. Ty ktoś odsubskrybował i ktoś inny zasubskrybował. Gadać. Gadać i się przyznawać. Tak naprawdę już grałem tą klasą nie raz. Wiem, że jest mega OP. Tylko mam pytanie, czy zwykły gracz skoczy tak na drzewo? Dobra, Assassin też w sumie nie skoczy. Nie no, Assassin skoczy, tylko zwykły gracz. Nie no, widzicie, da się skoczyć. A czy jakiś typ tu skoczy? Normalny gracz. No pytanie, skoczy? No skoczy? No nie skoczy. To wiem, bo mój kolega nie mógł tym skoczyć. Ja skoczyłem jako assassin. Więc assassin to OP, OP klasa. Skóra wilka. Królik. Po prostu klasa jest OP. Klasa być OP, klasa być OP.
No. Dawaj! Czemu z królików nie leci? No czemu z was nie leci? W końcu. Ile ja pozbawiłem z życia królików? Tak z 20 tysięcy? Czekam na dzień. Katana. Kunaje. Pociągnij miękko. Pik, pik. Pik. Pik, pik. To patrzcie, bez to. Pik, pik. Co to? I to to? A ja zaraz spróbuję to i to. Dziwne, nie? Ja też nie wiem, o co mi chodzi. <laughs> Spoko. Dobra. Ulepszę sobie to i idę po killa, nie? Muszę ulepszyć ogień na kolejny poziom i idę po killa. Włócznia. Danke. Danke, good. Paliwo. Paliwo! Paliwo! Patrzcie, patrzcie, jakiś lataksy. Pyk, pyk. No chodźcie. Nie. Jeden. Nie no, katana bije tyle samo. O kur. Dobra, kunaje. Cztery kunaje. Dużo, naprawdę dużo użyłem kunai. Po prostu bardzo dużo.
Jak gracie we dwójkę, to weźcie ten skórę, nie? Teraz tak. Assassin. Jestem asasinem. Patrzcie, ile mięcho, pa ile mięcha. Patrz, kupi ile mięcha. Twoja rodzina by się zadowoliła. Żeby mieli tyle jedzenia, nie? Za darmo. Więc dzięki za ammo do karabinu. Nie, tu nic nie ma ciekawego. Jakby lawę się dało wlać do ogniska, nie? To by było za OP, nie? By wam podpaliło tak ognisko na siódmy poziom. Na siódmy. Pyk. I dwie ofiary? Dobra, ja to robię. Ja to robię. Jeśli zginę, jest koniec odcinka. Pyk. Pyk, oni tego nie widzą. A no tak, jako asasyn ma się zawał serca. Dobra, widzowie. Na razie.